Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a my rozmawiamy dziś o pięciu kłamstwach, pięciu mitach Jarosława Kaczyńskiego. To są mity, które miały, i na samym początku to jakoś działało, mity, które miały tworzyć jakiś taki pozytywny wizerunek Polski. Zacznijmy od łuku triumfalnego na stulecie Bitwy Warszawskiej. To jest bardzo ciekawy wypadek, dlatego że ten łuk triumfalny, co szkodziło, żeby wybudować łuk triumfalny, o którym, o którym oni powiedzieli na stulecie zwycięstwa w Bitwie Warszawskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Ano, drodzy Państwo, oficerowie prowadzący z Rosji się nie zgadzili. To nie jest żart. Po prostu rosyjskie kontakty PiSu powiedziały, że absolutnie Władimir Władimirowicz nie chce widzieć żadnego pomnika zwycięstwa nad Rosją w Polsce. Koniec, kropka. Drugim takim kłamstewkiem, które w dwa tysiące szesnastym roku ogłosił PiS, to było Kaczyński, oczywiście Morawiecki, Lux Torpeda dwa zero, czyli plan rozwoju polskich kolei. Szanowni Państwo, zamiast tego nasze koleje, ja przypomnę, jeżdżą mniej punktualnie niż koleje ukraińskie w czasie trwania wojny. To nie jest żart. Wyobrażacie sobie to Państwo, że koleje ukraińskie są bardziej punktualne, mimo tego, że tam spadają rakiety i bomby, a nasze są mniej punktualne, mimo że tu się nic nie dzieje. Trzecią taką jest oczywiście słynny milion samochodów elektrycznych. Drugi, to już Państwo pewnie zapomnieliście, to jest nowe parki narodowe, które miały powstać. Taki sobie skam. No i oczywiście ta centralna porażka Kaczyńskiego. Tu przede wszystkim, szanowni Państwo, podkreślamy, wydano dwa przecinek siedem miliarda złotych nie wiadomo na nic. Dziś robią ludzie, którzy dostali po kilkadziesiąt, znaczy na rynek wywalono kilkadziesiąt milionów złotych. Nie ma żadnej dyskusji merytorycznej, tylko teksty pod tytułem czy jesteś za kontynuowaniem budowy C P K. Prawda, że brzmi, czy jesteś za kontynuowaniem budowy wielkiego lotniska, które sta-, postawi Polskę w szeregu takich metropolii jak Berlin, jak Wiedeń, które posiadają własne hub.
Będzie już można latać na cały świat z tego, bo teraz nie można, bo jest, bo jest za daleko.
Tak.
Z Okęcia jest za daleko, żeby dolecieć na cały świat.
No nie, no, szanowni Państwo, no, zabawna to jest taka właśnie taka wielka ściema i mm, to jest ta zabawa, z, o której można powiedzieć, kiedyś mówiono o doktorze Janie Kulczyku, że nikt ci tyle nie da, ile doktor Jan Kulczyk ci obieca. I właśnie PiS rozpoczął taką zabawę. To się kiedyś pojawiło, Tomku, chcemy aby.
Tak.
Tak, i to było to chcemy aby. Przecież jak popatrzycie na to, jak Polska wygląda, przez te osiem lat, to nie, nie wydarzyło się absolutnie nic pozytywnego, instytucjonalnego.
Ale wiesz, bardzo spodobało mi się, co, co robi Donald Tusk, na przykład w jaki sposób szanuje wydane pieniądze i chce zmniejszyć straty. To znaczy jak e, ten problem, który stworzył Kaczyński tylko i wyłącznie dlatego, żeby mieć e, ten sukces wizerunkowy z tym rowem swoim, ten przekop Mierzei Wiślanej, no to jednak w tej chwili będą wyasygnowane środki na to, żeby udrożnić drogę do Elbląga, żeby tam jednak to mogło funkcjonować, bez zabierania samorządowi portu, bo oni chcieli jeszcze zabrać port. Ale jest jeden świetny greps, o którym powiedział, powiedział mi Wiewiórki, co się dzieje. Kaczyński, rozmawiając w Niemczech i mówiąc wbrew temu, co... Przepraszam, Tusk rozmawiając w Niemczech i wbrew temu, co mówi Kaczyński o tych idiotyzmach, że Tusk zrezygnował z reparacji, jest wręcz odwrotnie. I Niemcy już zadeklarowali budowę Pałacu Saskiego. A wiecie Państwo, jakie tam jest drugie dno? Niemcy budują Pałac Saski i tutaj Niemcy umieją to robić, bardzo pilnują kosztów. Będzie możliwość porównania tego, co chciała zrobić tak zwana grupa Selina i za ile. Spodziewam się, że to będzie e, olbrzymia różnica, jeżeli chodzi o wydatki, koszty i o to, co chcieli zrobić, o ten, o ten skok na kasę. Świetny pomysł, wspaniale, <laughs> wspaniale to wychodzi, a poza tym, no jak już tak sobie mówimy dalej szczerze, my zawsze Państwu e, obiecujemy, że będziemy mówili dalej. Pamiętajcie, Kaczyński chciał mieć pretekst, żeby zabetonować e, cały plac i żeby tutaj mieć spokojną możliwość kultu przed schodami. Ja nie wiem, czy przy odbudowie Pałacu Saskiego schody się będą mogły utrzymać, czy trzeba będzie na chwilę albo na dłuższą chwilę przenieść gdzie indziej. Jest to naprawdę <laughs> świetny, świetny plan i, i jeżeli, panie premierze, panie prezydencie Warszawy, schody miałyby stanowić jakieś zagrożenie, nie dałoby rady odbudować Pałacu Saskiego, to, to nie martwcie się, naprawdę nie będziemy protestować, jak wy je gdzieś przeniesiecie. Nie będzie najmniejszego, nie będzie najmniejszego problemu. Także to są, to są właśnie te mity Kaczyńskiego, które zostaną obnażone. No bo nawet zobaczycie Państwo zestawienie tego, jak się zaczyna ta budowa, co oni chcieli. Najpierw pokupowali sobie, no chociaż mówię o Pałacu Saskim, samochody, później zatrudnionych ileś osób, kwestia odrodzenia placu i wielka kasa, życie z tych pieniędzy. U Niemców tak nie ma. Niemcy odbudują, ale odbudują za pieniądze takie, które są rzeczywiście realne i nie będzie gorzej.
Ale to jest, ale to, to jest tak jak z tym na przykład samo, samochodem elektrycznym. Kiedy on ogłosił w dwa tysiące szesnastym roku, że w dwa tysiące...
W Górach Izerskich. Izera jest, tak jak wiadomo, tak jak o, oczywiście mówił Fogiel. Tak.
Tak, który, gdzie, gdzie jest, gdzie ma być ta fabryka Izery.
Fachowiec.
Natomiast To jest ta sytuacja, w której oni ogłosili w dwa tysiące szesnastym roku, że wybudują te samochody elektryczne. Milion aut miało pomykać. Potem się jeszcze bronili, że to oczywiście nie milion Izer, tylko w ogóle milion aut elektrycznych. Drodzy Państwo, na rok przed weryfikacją przepowiedni Morawieckiego jest około pięćdziesiąt tysięcy aut. Izer,
Tych, które kupili sobie sami Polacy.
tak, Izer, Izer nie ma i nie będzie.
Które...
To jest, wydano na, na cały projekt, wydano kilkaset milionów złotych. Nic się z tego nie, nic się z tego nie wydarzyło. I to nie jest jakieś, to, to jest nawet, to jest ponad pół miliarda, to jest to może lepiej. Efektem jest wycięty las pod fabrykę, wybór chińskiej jakiejś tam platformy, na której miała powstać Izera i uwaga, sześć długich lat pracy w pokorze, z umiarem, jak to mówiła pani Beata Szydło, nie, nie stało się za tym nic. To jest ten moment, w którym to jest ten miesiąc.
Nie no, firmy P R-owskie, ludzie mają pracę. Nie, nie, no jest robota. Jest.
Tak. To jest, to, to, to jest, to jest coś, co wyróżniało te rządy, czyli taka deklaratywna zabawa, my to nazwaliśmy postpolityką. Nieważne to, co robisz, ważne, o czym opowiadasz, że zrobisz. Zobaczcie, postpolityka w praktyce. Mówimy, że będzie milion samochodów elektrycznych. Nie ma nawet pięć procent tego. Tam może, może klasie pięć procent jest. Jest pięćdziesiąt tam tysięcy. I teraz tak. Mówimy o tym, że nie wpuścimy, że PiS jest gwarantem tego, że nie będziemy wpuszczać nielegalnych imigrantów. Wpuścili największą liczbę nielegalnych imigrantów i legalnych imigrantów w historii, mimo że nie mieli do tego mandatu. Dlatego, że występowali jako ta partia, która nie będzie wpuszczać żadnych imigrantów, tak w domyśle, że tego. Teraz poseł Szczerba ujawnił inną rzecz, że oni stworzyli system naboru kadr, rzekomo informatyków do Polski, bardzo przyspieszony. I uwaga, tym kadrem to było rozwiązanie po to, żeby skierować do Polski białoruskich informatyków w dużej liczbie, żeby wszystkich wygarnąć, których można, bo informatycy są na wagę złota. Następnie zaczęto to używać wobec między innymi rosyjskich informatyków, hinduskich i tak dalej. A potem się okazało, że tym kanałem jeździli nie tylko hinduscy i rosyjscy informatycy, ale wszelkiego rodzaju gangsterzy i tajne służby, czyli dokładnie rosyjscy agenci, którzy przyjeżdżali do Polski tym kanałem. Nikt nie wie, ile ich było, kto to był. To byli ludzie, którzy po prostu po przekroczeniu granicy na polskich papierach się po prostu rozpływali. To jest właśnie PiS. Przerost formy nad treścią. Łuk triumfalny. Wracam do tego łuku triumfalnego, tego pierwszego skamu, który żeśmy, o, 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 o którym Państwu opowiadamy. To jest jeszcze tak, co, co to jest za problem zbudować łuk triumfalny? No przecież to, To nie jest jakaś wielka tego, to, to, to ma być ładna dekoracja. Oni nawet mieli jakieś tam modele tego. Ten łuk triumfalny, naprawdę powiem szczerze, można było coś takiego wywalić, trzeba było tylko jakiś ładny projekt zrobić. To byłoby miłe, żeby był jakiś fajna rzecz, że wygraliśmy z Rosjanami, byłoby miło, żeby to zobaczyć, zrobić. I teraz tak, zobaczcie, co się dzieje. Nie ma innego wytłumaczenia logicznego, że tego nie zrobili, niż tylko brak zgody Rosji, żeby Rosji nie drażnić. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zatrzymaliśmy, tak naprawdę ochroniliśmy świat, Europę Zachodnią przed zarazą bolszewicką. Dlaczego sto lat później nie mogliśmy zrobić nawet defilady w tej sprawie? Nie było, szanowni państwo, nie było w stulecie żadnej wielkiej defilady.
Prawda. Prawda.
To było zrobione w ten sposób, że przyszła instrukcja, że macie nie świętować. I było da, towarzysz pułkownik, czyli towarzysz pułkownik.
Jarosław nie chciał otrzymać pewnych materiałów, które by mu się podobały.
Nie, myślę, że myślę, że tam poszli, poszli krótko.
Jedno mu się udało, zobacz Janku, co, gdzie Rosjanie nie ingerowali, bo przeminęło to bez echa, ale dało radę e, przekabacić konserwatora zabytków, rozpieprzyć cytadelę e, i zrobić tutaj część Muzeum Wojska Polskiego. Bardzo dobrze zrobiono, ale było to zrobione dlatego, ponieważ były potrzebne miejsca pod rozbudowę części S K W i pod bunkry. I tutaj był jeden z elementów bunkrów, gdzie miał się chować Kaczyński. To tak, tak przynajmniej wiewiórki mówiły. To można było zrobić. To się udało. No o tym w tej chwili się głośno, głośno dalej, dalej nie mówi, ale tutaj Rosjanie nie ingerowali. Nie było kłopotu. Nie działo, nie działo się nic. Mówiliśmy o tych, o tych różnych planach ewakuacji Kaczyńskiego, do tego wrócimy. Sądzę, że to niedługo będzie, będzie rzecz yy, dla satyryków, ale i dla historyków również.
Szanowni Państwo, chodzą, chodzą, chodzą plotki, na razie nie będziemy jeszcze powtarzać, ale że dwóch znanych menadżerów, jeden bardziej znany, drugi trochę mniej znany, wywiali. Jeden do Singapuru, drugi do Ameryki Południowej.
No a nie mówiliśmy, a nie mówiliśmy.
I, i to jest, jeżeli pod...
Daniel, ty wracaj, Daniel, ty wracaj.
Więc w każdym razie ta Lux Torpeda dwa zero to już mało kto pamięta, co to jest.
Tak.
To była, mm, był list intencyjny podpisany z hukiem w blasku fleszy tak zwanych w, bodajże w lutym dwa tysiące osiemnastego roku. Spółka P, P K P Intercity podpisała z tym słynnym Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, którą Roman Giertych wczoraj nazywał instytucją paramafijną,
sto procent racji, panie mecenasie.
tak, okradającą Polaków. I w komunikacie na stronie internetowej P K P napisano: planowane jest opracowanie nowoczesnej lokomotywy elektrycznej, elektrycznego zespołu trakcyjnego, E Z T oraz składu typu push-pull. Pojazdy mają być przystosowane do prędkości sto sześćdziesiąt do dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Na ten cel planuje się docelowo przeznaczyć trzy przecinek siedem miliarda. No i, yy, i teraz jeszcze to bardzo ciekawe. Ten projekt badała Najwyższa Izba Kontroli. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku poinformowała, że niedługo po podpisaniu umowy między P K P, A N C i B R M do, do projektu dołączono, yy, włączono ten projekt w struktury Centralnego Portu Komunikacyjnego, który miał odpowiadać za kierunki rozwoju du-, kolei dużych prędkości. Wciąż jeszcze brak żadnych konkretnych zapowiedzi polskiego nowego pojazdu szynowego. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rząd przyjął uchwałę w sprawie zapewnienia taboru pasażerskiego w związku z realizacją C P K, gdzie znalazły się takie ogólniki jak osiągnięcie określonego czasu przejazdu może nastąpić tylko w przypadku wdrożenia systemu kolei dużych prędkości oraz wszystkimi funkcjonującymi podzys-, podzys-, podsystemami, w tym taboru mogącego poruszać się z prędkością eksploatacyjną dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. A potem celem projektu uchwał-, projektowanej uchwały jest wypracowanie optymalnej formuły uzyskania taboru na potrzeby Centralnego Portu Komunikacyjnego. Szanowni Państwo, jak oglądacie rozmowy z Piotrem Tymochowiczem, to on to nazywa takimi rozmowami bez treści. To znaczy, to jest, siedzę, siedzę, gadam, same konkrety gadam, ale nic z tych konkretów nie wynika.
Tak. Ale wiesz, co wynika za tym? Za tym wynika to, że za czasów PiSu szły za tym pieniądze olbrzymie. To, to wynikało. Oni siedzieli, pieprzyli te głodne kawałki, robili e, jakieś opracowania, co będzie już niedługo, czyli za dwadzieścia lat, ale za tym szły olbrzymie pieniądze. To jest ten problem. To jest ten, ten, ten poważny kłopot, bo tak naprawdę, jeżeli chodzi o koleje e, tych, tych dużych prędkości, to skończyło się na Pendolino, to tej, tym e, odżegnywanym od czci i wiary projekcie, który zrobił rząd Tuska. I koniec. I co oni więcej zrobili? Tak naprawdę nic. Także tak samo, tak samo jak popatrzycie Państwo na, na gazoport, no oni, oni mieli projekt gazoportu, zrobił to rząd Tuska. <laughs> Tak. Czy yy, naftoport, który, który tutaj u nas, u nas zrobiono, rozbudował rząd Tuska. No, czy, czy, czy rozbudowę, rozbudowę e, raf, rafinerii Lotosu. No zrobił to rząd Tuska, bo rozbudował to. No tak, tak patrzymy na to, a oni albo wysprzedają, albo robią kolejne plany, których nie kończą. Ja nie widzę, no mieli zrobić, nagle, nagle doszli do wniosku, że zrobią elektrownię w Ostrołęce na ruski węgiel, no gdzie już nawet Obajtek i, i, i ludzie im bardzo przychylni doszli do wniosku, że szkoda, szkoda da, dalej to budować. Ciach.
Znowu kolejne miliardy poszły e, przepalone na tym projekcie. No, no tak działa PiS. Tak działa PiS. To są te przykłady, które podawałeś przed chwilą. Wiesz, ten twój, ten do, dobrze przez ciebie opracowany przetarg na laptopy dla e, czwartoklasistów.
Tak, ale to było, to, to, tam już się zajęli się korupcją.
W każdym momencie oni gdzieś się dotykają, to, to musieli zarabiać.
Natomiast nie, przede wszystkim, to czy to jest tak, szanowni państwo, że przy tego typu zamówieniach, znaczy w ogóle, same, w ogóle sam, sama ta idea była czysto korupcyjna, polegała na tym, że nie żeby pomóc dzieciom, tylko żeby przekupić elektorat, bo wiele, bo wiele tych, wiele tych sklep, wiele tych prezentów dla dzieci natychmiast poszło w ludzi.
Tak.
Były klimaty takie, w których jakaś pani pisała, to ludzie se wklejali, że szukała kogoś, kto może jej pożyczyć laptopa, bo ma wizytację gdzieś tam z, ze szkoły, żeby sprawdzić, a ona już swoje sprzedała pierwszego dnia.
Musi być jeden dyżurny laptop, rozumiesz, na całą klasę.
Tak. Nie, no wiecie państwo, pomagać trzeba z głową. A oni zrobili biznes polegający na tym, że damy łapówkę rodzicom, a oprócz tego zarobimy na dostawach. W końcu, jak się zrobiła awantura, no między innymi trochę dzięki mnie, bo ja to wziąłem, rzeczywiście nagłaśniałem ten...
Rozwaliłeś Cieszyńskiemu to, ten przekręt, to prawda.
Znaczy nie, no po prostu nagłaśniałem, nagłaśniałem wyliczenia ludzi, którzy analizowali przetargi na dosyć niszowych, specjalistycznych portalach. Ja to po prostu...
Pokazałeś tą pulę, która czekała sprzętu, że gdzieś była niesprzedana po prostu.
Znaczy musiała być po prostu takiego sprzętu, by się po prostu nie, nie, nie byłoby gotowego, więc mieli coś starszego. I teraz potem podzielili to przez iluś tam dostawców. Ja znam ten system. On polega na tym, że jak się ktoś awanturuje, to ci dają po prostu zarobić i weź zamknij mordę, masz swój udział po prostu i przestań przeszkadzać. Krótko mówiąc, wejdź do namiotu, żebyś nie sikał nam, jak będziesz nami w namiocie, to przecież nie będziesz sikał dalej.
Do namiotu, bo jeszcze tylko przed namiot już tak.
Tak, no więc to taki prosty, najstarszy sposób.
<laughs> Tak.
Natomiast tam wyszło, że nie, nie mogli tego robić, ponieważ nie mieli zwrotu z Unii Europejskiej, a sprzedawali to jako projekt finansowany z Unii Europejskiej. Mieli już odmowę i tak to przeprowadzili. Druga rzecz. Te laptopy były za drogie. To znaczy przy tego typu zamówieniu to się robi na spokojnie, z głową i dostaje się gigantyczne redukcje. Wiecie Państwo, to jest tak, że gdybym, jeżeli mógł, możesz wyprodukować coś dla kogoś w takiej liczbie i masz pewność, że to zostanie odebrane i zapłacone, Skarb Państwa jest płatnikiem uważanym za stuprocentowego. Oczywiście nie ma, nie ma czegoś takiego. Ja kiedyś byłem, strasznie protestowałem jako dziennikarz, jako obywatel, kiedy rząd sprzedawał obligacje i podpisywał to zysk bez ryzyka.
Ja mówię, że to jest po prostu tak szkodliwe twierdzenie, że może być zysk bez ryzyka, że tego tym bardziej mówiłem, zawsze dodawałem, opisując to, mówię, że najlepszym dowodem, jaki, jaki to jest zysk bez ryzyka, są ci, którzy mają ważne przedwojenne obligacje. Szanowni Państwo, przedwojenne...
Taki wieloletni kontrakt na, na, na tak długie lata.
Nie, chodzi o to, że, że nawet obligacje państwowe to są, to nie są bez ryzyka, to jest ryzyko takie jak bankructwo Polski i przypominam wszystkim, że ostatnia ważność ostatnich obligacji przedwojennych wygasła bodajże w grudniu dwa tysiące piątego roku i rząd polski do samego końca ich nie uznawał. To też jest ciekawe, bo uwaga, spłacił tylko zagranicznych wierzycieli z polskich przedwojennych obligacji, a krajowym powiedział wypad. I to jest, to też jest taka, i ta była decyzja komunistów, oczywiście podtrzymana. Zdarzyło się parę wyroków niezależnych sądów, które przyznały, nakazały wykup Ministerstwu Finansów, ale w Polsce nie ma prawa precedensowego i to się nigdy nie obroniło w, w jakąś większą całość. Wiem to z, do, z własnego doświadczenia, bo kiedyś nabyłem trochę przedwojennych obligacji i wszedłem w spór z Ministerstwem Finansów. I nie udało mi się, akurat mnie się nie udało przekonać, mimo że obligacje były ważne, nie udało mi się przekonać sądu do tego, żeby nam wypłacił, bo sąd uważał, że to jest spekulacja i nabywanie w celem po prostu wyciągnięcia kasy, czyli krótko mówiąc, w domyśle wyroku sądu było, że gdybyśmy to odziedziczyli te obligacje albo po prostu po przodkach, to miałoby to sens, a jak sobie je kupiliśmy, to, to już to, to już tak nie...
Nie ma, nie ma ciągłości państwa polskiego, to wtedy, kiedy uznają.
Nie, ale to jest, szanowni Państwo, to wiele razy ja podkreślałem, że w polskich sądach zawsze były problemy takie, że sędziowie chronili często skarb państwa kosztem obywateli, czując się w jakiś tam sposób odpowiedzialni za budżet, a nie, a nie orzekając względem prawa. Takim szczytem kiedyś byłem świadkiem, jak sąd, czy świadkiem, no uczestnikiem, bo reprezentowałem tam moją matkę, jak miałem tam z osiemnaście lat, kiedy sąd odrzucił wypłatę, nakaz wypłaty niezwaloryzowanej kwoty, twierdząc, że Sejm uchwalił prawo, to był nie, przepraszam, dziewięćdziesiąty ósmy albo dziewiąty, że Sejm uchwalił prawo zakazujące drogi sądowej. A to było oczywiście niezgodne z uchwaloną chwilę wcześniej konstytucją, która, jeden z paragrafów jest wprost napisany, nikt nikomu, w tym oczywiście jak nikt, to również Sejm, nie może zabronić nikomu drogi sądowej i, i sąd nie potrzebuje Trybunału Konstytucyjnego, żeby to orzekać. Wracamy do skamów PiSu.
Te rzeczy tylko pokazują, to jest taki króciutki przewodnik o rzeczach, to podejrzewam, że o Luxtorpedzie to Państwo już nie pamiętaliście. O tym, że Kaczyński obiecał łuk triumfalny. Ja wam powiem więcej. Oni obiecali nawet, nawet muzeum
Bitwy Warszawskiej.
Bitwy Warszawskiej roku tysiąc dziewięćset dwudziestego nie wybudowali na tego. To muzeum kosztuje już kilka razy więcej niż miało kosztować. Nie wiadomo dlaczego. Czy PiS jest po prostu, oprócz tego, że jest to partia, która jest partią, która próbowała wprowadzić dyktaturę w Polsce, jest po prostu złodziejsko nieefektywna. To znaczy, to jest tak, kiedyś mi jeden z kolegów, który był prezesem dużej firmy paliwowej z O w tytule, to już tam zgadujcie który, mówił, że o jednym z członków swojego zarządu, że wiesz, on jest taki, że normalnie to, to się tam tłucze pięć procent, a jak on został członkiem zarządu, jemu to podlegało, to się nagle zaczęło tłuc, tłuc u niego piętnaście procent. I to mówi, że to patrz, jak to chodzi po ludziach, mówię, niezdalny. To oczywiście chodziło o jakieś tam straty uboczne wynikające z jakiejś tam produkcji, ale to takie żarciki. To PiSowi się zawsze tłucze trzy razy więcej niż wszystkim innym, albo cztery razy więcej. Cały ten projekt C P K polegał na tym, żeby budować, a nie żeby zbudować. PiS to jest po prostu coś, co jest permanentem tym, tylko że na samym końcu płatnikami tego całego biznesu jesteśmy my.
Tak.
Oni zadłużyli Polskę, musicie Państwo sobie to wyobrazić, na bilion złotych. Zadłużyli Polskę na bilion złotych. Bilion złotych. Zobaczcie sobie tego. To jest tysiąc miliardów złotych. Bilion złotych. Szanowni Państwo, to jest <coughs> kwota mniej więcej o, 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 po prostu o drugie tyle zwiększyli zadłużenie Polski. O sto procent. My będziemy to spłacać latami. Tylko pytanie jest takie, oni na zasadzie, a odczepcie się od nas, bo cały świat jest zadłużony. Czyli po prostu urządzili nam po prostu jedną wielką balangę na kredyt. W myśl zasady, a kto to będzie spłacał? I wiecie Państwo, to jest na tej zasadzie, my żyjemy tu i teraz, po co się mam martwić długami? Tylko na samym końcu będą, będą z tego problemy. Szanowni Państwo, pięć mitów Kaczyńskiego, pięć oszustw Kaczyńskiego i PiS. To jest tak naprawdę, drodzy Państwo, jeden wielki taki znak rozpoznawczy tej ekipy, czyli dużo mówimy, mało robi, mało, dużo mówią, mało robią. Koniec mitu Kościuszki, naczelnik zaszkodził Polsce. To jest historia bez cenzury, to jest materiał, który przygotowałem specjalnie dla Państwa. Koniec mitu Kościuszki to jest o tym, że Kościuszko po prostu dokonał aktu likwidacji państwa polskiego. Mamy gejowski militaryzm Prus. To jest o Fryderyku Wielkim, człowieku, który nienawidził kobiet. Twórca potęgi militarnej Prus, uwaga, oprócz tego, że był gejem, nie lubił języka niemieckiego. Twierdził, że język niemiecki y, powinien służyć tylko do wydawania poleceń psom.
Ja zawsze akurat twierdzę, że język niemiecki kojarzy mi się z językiem urzędowym piekła. Nie wiem dlaczego, po prostu.
No wiesz, ojciec tu opowiadał mi, jak w czterdziestym piątym roku przybłąkał się do niego taki jamnik i on powiesił mu wszystkie niemieckie odznaczenia, włącznie z Krzyżem Żelaznym, i mówi, że Niemcy dziwnie reagowali, jak on wołał doktor Goebbels come here. On bardzo, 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 bardzo ładnie przyjął, przyjął te, te wszystkie <laughs> nowe imiona.
Jak o Niemcach, to w tym numerze, tak, w tym numerze o tajnym współpracowniku Hitlerze, o tym, że Führer zaczynał swoją karierę w polityce w partii nazistowskiej od donoszenia na kolegów narodowo-socjalistów.
Nazywał się doktor Goebbels. Agent Reichswehry, tak.
Tak, to jest.
Agent Reichswehry.
Tak więc, drodzy Państwo, był dokładnie przypisany był do, drugi, do drugiego regimentu piechoty Adolf Hitler.
Komunistów szukał tych rozłamowców Reichswehry.
I drodzy Państwo, w dobrych kioskach, w dobrych empikach.